Siemano ludziska, z tej strony Przemek Szprytny, a to jest kolejny pack opening, e, chyba ostatnia już możliwość zdobycia Team of the Year. No i do zgarnięcia cała drużyna, drużyna, e, w której naprawdę znajdują się świetni zawodnicy i postanowiłem, jeżeli, jeżeli nie teraz, e, no to nigdy nie będzie już drugiej takiej szansy, dlatego chyba wydam wszystkie, wszystkie, dosłownie wszystkie monety, które mam na swoim koncie na to, by trafić kogoś dobrego. No to co, pierwsza paczka za pięćdziesiąt tysięcy monet, te paczki być może będą dla mnie szczęśliwe. Nigdy tak jeszcze nie było, abym trafił zawodnika niebieskiego w tej grze. No i mamy Cesca Fabregasa, czy on jest cokolwiek warty? Powiem wam szczerze, że nie wiem, no szkoda, szkoda, że Defu jest przed transferem, bo teraz został chyba zakupiony przez jeden z zespołów B P L, no i wtedy jego karta na pewno nie dość, że byłaby droższa, wtedy również byłaby bardziej przydatna. Spójrzmy jeszcze na drugą część listy, no, listy, listy piłkarzy, tak jest. Nie ma nic konkretnego, dlatego za moment przechodzimy do paczki numer dwa. Czas na drugą paczkę w tym pack openingu. Emocje mam nadzieję, że sięgają zenitu, bo jeżeli nie, to będę po prostu żałował tego, że wam się po pierwsze nie podoba, a po drugie, że nikogo nie trafiłem, bo znając moje szczęście jest na to duże prawdopodobieństwo, ale trzeba być pozytywnym człowiekiem, trzeba być pozytywnie nastawionym do tego, by trafić coś dobrego. No i wiem, że w tej paczce będzie dobry zawodnik. Patrzymy i mamy Luisa Gustavo. Dobry zawodnik, no dobry zawodnik, ale jeśli chodzi o overall, jeśli chodzi o tą FIFA, no to nie najdroższy. Jest źle, jest źle, ale mam nadzieję, że nie będzie gorzej, a będzie lepiej. Za moment kolejna paczka. Okej, trzecie podejście, nieco mniej entuzjastycznie z mojej strony, no ale miejmy nadzieję, że humor poprawi mi się już za moment, bo w paczce tej trafiamy Rossiego. <laughs> I znowu Gary Medel trafiony przeze mnie jest Eliseo i Jese Rodriguez, no ale kolejna paczka, która się na pewno nie zwróciła. trzy z pięciu paczek za pięćdziesiąt tysięcy monet, w sumie już sto pięćdziesiąt tysięcy za nami. No i jeszcze sto czeka na wydanie. Wyzeruję chyba licznik do końca, jeżeli nie trafię nikogo dobrego. A póki co na to się nie zanosi. Kolejna słaba paczka. Nie wiem, czy ktokolwiek z niej jest na tyle dobry, aby wysyłać go na listę transferową, czy też do mojego klubu.
Moi drodzy, zanim otworzę paczkę ostatnią za pięćdziesiąt tysięcy monet, mam do was ogromną prośbę. Weźcie swoje ręce, ściśnijcie w pięści i wsadźcie tam kciuki. Zaciśnijcie je jeszcze raz i trzymajcie je mocno, bowiem teraz albo nigdy. Ostatnia szansa na zdobycie zawodnika Team of the Year. Będę tego żałował, jeżeli nikogo dobrego nie trafię, z tego względu, że będę bez końców. I jest Piqué, jest Sirigu, jest Huntelaar, ale nadal nie widzę tutaj niebieskiej karty albo dobrego informa. Takim mógłby być chociażby Alexis Sanchez. Dupa, dupa i jeszcze raz dupa. Będę jeszcze otwierał paczki za siedem i pół tysiąca monet, tak jak już wam mówiłem. Postaram się ten licznik wyczyścić do zera, ale ten pack opening będzie nieco później, pewnie jutro będzie na moim kanale, ale będzie na pewno, dlatego jeżeli chcecie, aby pojawił się jak najszybciej, no to zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, odwiedźcie mój fanpage na Facebooku, gdzie ostatnio grałem z wami. Za wspólną grę z widzami wam serdecznie dziękuję. No materiał nie był nagrywany, bo grałem na komputerze u dziewczyny, a ten jest trochę gorszy od mojego, także tam nie było w ogóle możliwości nagrywania dla was przebiegu tych spotkań. Wszystkie udało mi się wygrać, niektóre zremisowałem, także żadnego nie przegrałem, tak powinienem to ująć, ale bardzo serdecznie dziękuję wam za wspólne granie. Jeżeli jesteście zainteresowani wynikami spotkań, no to screeny z tych meczy są na właśnie na moim fanpage'u, być może jest tam również screen, kiedy to rozgrywałem mecz przeciwko tobie, tobie albo tobie. Tyle w tym odcinku, trzymajcie się, cześć!